Wydawnictwo Miasto Książek zaprasza do wysłuchania książki Katarzyny Grabowskiej zatytułowanej Okna. Czyta Aleksandra Zawadzka. Wieczorem nie poszłam na umówione spotkanie. Siedziałam przy stole i patrzyłam na wolno przesuwające się wskazówki zegara. Ciche tykanie przerywało ciszę. To była moja decyzja. Tylko moja. Przyszedł i długo pukał do drzwi. Słyszałam jego nawoływanie, gdy powtarzał moje imię. Tak bardzo chciałam podejść i otworzyć. Tak bardzo chciałam wtulić się w jego ramiona. Nie mogłam. W końcu przestał pukać. Jego kroki na schodach ucichły. Tylko tykanie zegara ciągle było takie samo. Tylko ono miało mi teraz towarzyszyć. To mój wybór. Samotność jest cichym zabójcą. Otacza nas ze wszystkich stron i zaciska obręcz wokół naszych serc. Dusi, przytłacza, rozrywa. Tylko samotność mi została. Tylko ona. Starałam się żyć. Uśmiechałam się do znajomych, rozmawiałam z sąsiadami, czasem szłam do koleżanki na herbatę i ciastka. Nikt nie wiedział o moim krwawiącym sercu, o łzach przelanych w długie, samotne noce, o świętach spędzonych przy pustym stole, na którym stały tylko dwa nakrycia, dla mnie i strudzonego wędrowca, który jednak nigdy się nie zjawił.